Cześć widzowie, dzisiaj jesteśmy w Dress to Impress. I tak, i tak. Przebieram się dzisiaj normalnie za tematy. I teraz nie wiem, co to był za temat, bo nie widziałam, ale coś, że C do S U A. Czekajcie, ja mam karteczkę, żeby sobie przetłumaczyć. Do S U. C do S U A. Dobra. Ja to sobie przetłumaczę. C do S U. I mamy C zrobić słuchaj. Nie wiem co to. Więc się przebierzemy normalnie. Jak za P, P, skórę moją ulubioną bierzemy, czyli tą opaloną. I, P, I, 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 chyba tu nie. Albo nie, mam pomysł. Teraz się przebierzemy tak za misia. Taki może... O, tak, przebierzemy się za misia. Będę misiem. Tak. Tak. Albo za kot. Ale no, chyba nie wiem, czy są już koty. Nie wiem, chyba skórę taką zostawię. Nie. Tak, tak, skórę taką zostawię. Mm. No, chyba takie coś. Też tutaj damy. Tak, tak. Albo nie, nie, nie. To ubierzemy się normalnie. Wiem, że nie pod temat będzie, no ale będzie. E, może ubierzemy o, taką sukienkę. Nie widzę tutaj tak za bardzo w tej grze. Uuu, uuu, może takie coś. O tak. Chyba będzie coś takiego. Tak, zrobimy takie coś. Żeby nie było. Yy, szpileczki. Czy ja tutaj mam jakieś szpilki? Mam. Nie pasują. Więc przepraszam, ale to nie.
He. No to takie sobie ubierzemy. Zrobimy takie czarne. Albo takie. Tak, tak będą. Ej, tylko też szpilki. O Boże, dwie minuty. Yy, hop. Dobra, będą białe. O, cześć Lina. Ale dzisiaj nie pod ciebie. Boże, ja nie mam prawie nic. Eee, włosy sobie weźmiemy moje ulubione. Gdzie one są? O, są. U. Zostało też takie. Nie będzie tak ładnie, ale... Mhm. Boże, weszłam na shift. Nie chcę shifta. I tak, raj. Teraz się wziąć. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Hop. I tutaj idziemy. No nie. E, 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 e. Boże. Nie, te, tak. To są te. Dobra, ale ja chcę jeszcze takie coś, żeby tutaj mieć na rękach tatuaż. Wiecie, żeby mieć taki, jak to się nazywa? No tatuaż. O, o, o. Tylko, o, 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 o. Właśnie o takie coś. O. I mamy tatuaż. Widzicie? Jak się robi tatuaże w tej grze. I tutaj wyskakuje od nagrywania takie coś. O, berecik. Będzie pięknie. Hop. Okej, ja gotowa, tylko tutaj rękawki wezmę. Czekajcie. Coś tutaj mam jeszcze. I sobie pokażę mody, dodatki. Ja myślę, że weźmiemy sobie tutaj pokój, który nie będzie pasować, wiadomo, wiecie. Ładnie, ładnie, taka trójeczka. Podoba mi się. Boże, to niewygodnie tutaj wskakuje od U! Ehe. To to fajnie sobie klikłam. Mm, wakacyjne, ale już wakacje minęły. Ale dalej być ten wakacje nie ważne. Więc taka jedynka. Czekaj. Lutownicy.
U. E. O, jakaś Polska, tylko że ta chłopak przebrana, no taka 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 dwójeczka. No tak, tak mi się nie podoba. Bardzo. Tutaj idzie jedyneczka, przepraszam, no ale nie zakończona. Hmm. Tutaj hop, hop.